Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Z Wami jak zawsze Aida. Dzisiejsze czytanie przeznaczone dla osób potrzebujących wsparcia, wskazówki, motywacji oraz informacji, na co warto zwrócić uwagę teraz. No i oczywiście dla wsparcia, dla polepszenia nastroju jak najbardziej się nadają karty anielskie, które będę dla Was używała. To jest mój ulubiony sposób na podniesienie ducha. A kochani, podzielcie się swoimi metodami, co Wam pomaga w chwilach smutku. Być może to komuś pomoże. Cóż, przechodzimy do czytania. Przygotowałam dla Was trzy grupy kart. Można tradycyjnie wybrać jedną, tak? A można zobaczyć też wszystkie i później wybrać tą, która by na przykład najbardziej pasowała do Was w Waszej sytuacji. Wybieracie sobie. Zaczniemy od jedynki. To odkładam na razie. Przekaz dla jedyneczki. I jeszcze wezmę takie klucze anielskie i jakby uzupełnimy każdą kartę takimi kluczami, tak. Aniołowie dadzą nam klucz. Każdej karty wezmę jeszcze jeden klucz. Tak, rozkład jest gotowy. Znaczy, dla jedyneczki, dla Was teraz jest ważne wycofanie się. Wycofać się z czegoś, być dobrym dla siebie samego. Tutaj jest taki moment, że być może to, w czym tkwicie teraz, to może być, nie wiem, jakaś relacja lub sytuacja, na przykład, o której jeszcze myślicie. To może wywierać jakby na Was negatywny wpływ. Tutaj aniołowie przekazują Wam taką informację. Warto teraz z czegoś się wycofać i skoncentrować się na sobie, na swojej równowadze, karta równowagi. Tutaj dość nawet drastycznie dla aniołów. <laughs> Dokonaj dzisiaj wyboru. Hmm. Chodzi o jakieś wybory. Znaczy wycofanie się i koncentracja na sobie. Znaleźć swoją równowagę, swój spokój wewnętrzny, co przełoży się też na życie zewnętrzne, prawda? No i tutaj jako wskazówka pomóc w tym może być Pomóc w tym może natura, kontakt z naturą. Kontakt z naturą. Co to może być, tak? No gdzie weźmiemy teraz tą naturę? Natura to spacery, tak, krótkie. Też można zrobić sobie kącik natury gdzieś w domu, w mieszkaniu. To rośliny, kamyczki. Też można pracować na przykład z ziemią, coś posadzić, zrobić taki mini ogródek w domu. To też nasyca nas energiami ziemi. Ziemia to jest dobrobyt, obfitość na poziomie materialnym, plus też przyciąga do nas obfitość, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, czyli partnera właściwie, który by się nadawał na przykład do stałej relacji stabilnej. Ziemia to taka stabilność, takie bytowe, materialne sprawy. No i też tworzenie rodziny. I uwierz w siebie tutaj dla Was taki przekaz. Czyli być może ten kontakt z naturą, koncentracja na sobie pomoże uwierzyć w, Wam w siebie, tak? I to pomoże rozwiązać jakieś problemy, jeżeli macie, lub jeżeli jest ok, wszystko, to przyciągnąć jeszcze więcej dobrobytu, więcej obfitości w Wasze życie. Jakby zrobimy taki wynik. Co aktualne teraz? Wycofanie się, odcięcie się od czegoś, od kogoś, od jakiejś sytuacji. Bądź dobry dla siebie samego. Taki przekaz dla jedyneczki. Tak, ja to zabieram. Dwójeczka dla tych, kto wybrał drugą opcję. Tak, wezmę jeszcze anielskie klucze dla dwójeczki, dla uzupełnienia każdej karty.
Mhm. Dla dwójeczki. Znaczy, co ważne jest teraz dla dwójeczki? Bądź otwarty na to, co nowe. Tutaj idzie u niektórych skupianie się na czymś, na przykład co się nie udało lub na przykład to, co się nie udaje. A tutaj trzeba się podnieść, otworzyć się na coś nowego. Karty Wam mówią, nowy początek, nowa miłość. Bądź zadowolony ze wszystkiego, co już osiągnąłeś. Tutaj chodzi o podziękowanie i otwarcie się na nowe rzeczy. U kogoś to może być przyjść nowa miłość, tak? Otworzyć się na to. Karty Wam mówią, żeby otworzyć się na nową miłość. I może być u Was jakby nowy początek, no, jeżeli chodzi o miłość, tak? Też to może oznaczyć, jeżeli na przykład jesteście w stałym związku, to też tutaj taki przekaz: oddaj się całym sercem. A tutaj chodzi o tym, żeby kierować się sercem i w wasz związek może przyjść nowa energia, taka, gdzie będziecie po prostu więcej czerpać przyjemności z tego związku, więcej radości. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi na przykład o kwestie zawodowe, to też tutaj jest dla Was opcja jakiegoś nowego początku. Być może ktoś, nie wiem, się boi na przykład zaczynać no, jakiś nowy etap, tak, że boi się, że sobie nie poradzi, być może były jakieś porażki. Tutaj aniołowie mówią Wam, żeby kierować się sercem też, żeby robić coś od serca. U Was może być lub nowa praca, którą będziecie bardziej lubić, lub nowy etap w pracy, być może bardziej się otworzycie na tą pracę, będziecie ją wykonywać z taką miłością, z, z takim oddaniem, co oczywiście też przyniesie swoje plony. I tutaj też trzeba zwrócić uwagę na jakieś podziękowanie. Bądź zadowolony za wszystkiego, co już osiągnąłeś. Tak jakby tutaj idzie u niektórych skupianie się na, na, na troszeczkę takich negatywnych e, rzeczach. Jakby podziękować za to, co macie teraz i być otwartym na to, co nowe. Tutaj, tak jak powiedziałam, chodzi o wszystkie kwestie, nie tylko miłosne. Nowe znajomości, jeżeli chodzi o przyjacielskie, prawda, nowe pasje, nowe prace, nowe... No i u kogoś to może być i nowa miłość. Taki przekaz dla dwójeczki. Zabieram kartę. I trzecia opcja.
Zupełnie też wezmę jeszcze do każdej karty anielski taki klucz. Znaczy dla trójeczki, co teraz ważne, na co trzeba zwrócić uwagę. Wasz wyszła karta troska o ciało. Jakby aniołowie mówią Wam, że teraz warto zwrócić uwagę na swój stan fizyczny, na swoje zdrowie. Być może zrobić coś przyjemnego dla siebie, dla swojego ciała fizycznego. Jakby tutaj trzeba było zadbać o fizyczność. Co to może być? To mogą być zwykłe spacery, lekkie ćwiczenia. Być może nawet chodzi o jakieś takie, słuchajcie, lekkie eksperymenty, eksperymenty z wyglądem. Być może coś zmienić. To też przyciąga, na przykład zmieniamy fryzurę, zmieniamy e, makijaż, tak? I to e, przyciąga do nas energię radości. E, Bo tutaj wyszło tak jako wskazówka, jako klucz, bądź kreatywny. Jakby tutaj chodzi o jakąś kreatywność, być może poeksperymentować ze swoim stylem. No, mi idzie taka informacja. I to spowoduje, przyciągnie jakby w wasze życie energię radości. Bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i innych. Taki przekaz i karta pomysły i inspiracje. Znaczy ta energia radości, kiedy wchodzimy w energię radości, to będąc w takiej energii, przychodzą do nas świetne pomysły, inspiracje. Kiedy zaczynamy to realizować, to też się przekłada na nasz dobrobyt materialny, na nasz, na nasze relacje międzyludzkie, prawda? I jakby tutaj aniołowie mówią Wam zacząć od jakiejś fizyczności, jakby coś, jest jakaś teraz tak, takie poczucie, jakby coś było takie niekomfortowe. Być może komuś, tak jak powiedziałam, zwrócić uwagę na zdrowie lub takie, takie, <laughs> jakaś taka kreatywność dotycząca waszego, jakby to powiedzieć, nie wiem, być może nowe kolory wprowadzić w ubrania, czy w swoje jakieś takie akcesoria, coś takiego. Chodzi o jakąś kreatywność. Bądź kreatywny. Tutaj taki przekaz dla trójeczki.
Dziękuję bardzo, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.